Obawiam się jeszcze jednego, że jeżeli pracownicy Izby Obrachunkowej spojrzą na budżet jak na pasywa i aktywa, to są również zagrożone inwestycje wieloletnie, nad którymi każdy, nad każdą z nich była podjęta uchwała Rady Gminy. Wycofanie się z inwestycji w połowie drogi, kiedy te inwestycje są zaczęte lub skończone, skutkują, skutkuje dla gminy Wojcieszków tym, że gmina będzie musiała za te inwestycje zapłacić z własnej kieszeni, bez dofinansowania, łącznie z odsetkami karnymi. Nie wiem, dlaczego jedenastu radnych podjęło tak nierozważną, nierozsądną decyzję. Dzisiaj ta sytuacja naprawdę robi się bardzo trudna. Czterech radnych podjęło budżet. Byli to pan Roman Kaliński, pan Waldemar Zborowski, pan Waldemar Bujak i pan Andrzej Golba. jedenastu radnych podjęło decyzję, że nie zagłosuje za budżetem. Jest to sytuacja, jeszcze raz podkreślam, bardzo trudna.